Dzień dobry, dzień dobry. Witamy z Energylandii w kolejnym vlogu. Dzisiaj chcemy Wam pokazać dwie nowe atrakcje, które wkrótce otworzą się w Energylandii. Na razie one są w trybie testowym, ale myślę, że uda nam się z nich skorzystać, czyli mówimy o Młyńskim Kole i o nowej atrakcji w waterparku, czyli Bamboo Bay. Chodźcie z nami, zobaczymy, czy się uda. Zobaczcie, 53-metrowe młyńskie koło, które tutaj w Energylandii nosi nazwę Wonder Wheel, już się kręci. I my teraz zaraz idziemy, spróbujemy się nim przejechać. Tak jak Wam wspominałam, koło jest otwarte testowo. Tu mamy o tym informację. Idziemy. Tam w dole widzicie nową strefę Sweet Volley, która się, mamy nadzieję, że jeszcze w tym roku otworzy.
<laughs>
<laughs> Bo mamy bilet do września, tak?
Coś
A tam w tle widzicie
trzeszczy.
Nie, te.
baseny, na które pójdziemy, jak zejdziemy z koła.
Smoczy ten. Nie, to do góry idzie.
Do góry jedziemy?
Zadra.
Na razie stoimy.
A, nazwa.
Zadra daj.
I jesteśmy na samej górze. Mamy świetny widok na całą Energylandię. 53 metry wysokości, wyższe o 5 metrów bodajże od koła młyńskiego w Legendii.
Tylko tamten już 50 lat, nie?
Tylko tamto jest dosyć stare, dokładnie.
Tu są gondole, a tam są takie wagoniki, nie?
Zawsze mnie dziwiło, że oni tak w tych wagonikach tych ludzi puszczają, że nikt nie wyskoczył. O, a tam jest kemping. Czekaj. A właściwie takie domki do wynajęcia i namioty.
A zjechałbyś sam?
Zadry?
Nie, tutaj.
Z Zadry nie może.
W wagoniku. Sam byś przejechał?
Nie, bo
Kuba, jak wrażenia?
dziwne.
Dziwne.
Na razie złe, bo nie mogłem się wykąpać w basenie.
Aha, <laughs> zaraz pójdziemy się kąpać, spokojnie.
Na razie jestem wkurzony.
Aha.
Ja nie mogę się wykąpać w basenie.
I w tle Zadra. I już powoli zjeżdżamy.
Sprawdziliśmy, jak wygląda Wonder Wheel, czyli nowe koło młyńskie w Energylandii. A teraz zmierzamy do Bamboo Bay, czyli nowej strefy wodnej w waterparku. Dla tych, co jeszcze nie widzieli, kilka ujęć, jak sam waterpark wygląda. I doszliśmy do Bamboo Bay, czyli nowego kompleksu zjeżdżalni. Tak samo jak Młyńskie Koło. Jest to otwarcie testowe. Oficjalne otwarcie 28 czerwca. I tak to wygląda. Za chwilę postaramy się Wam zrobić kilka ujęć już bezpośrednio ze zjeżdżalni. Jak widzieliście, Bamboo Bay to jest atrakcja raczej dla dzieci, chociaż na znaczącej większości ślizgawek ograniczenie wzrostowe to jest 135 cm, czyli poniżej nie wejdziecie, oprócz tych pomarańczowych, tam chyba może zjeżdżać każdy. Natomiast pokażę Wam jeszcze trochę innej strefy wodnej, żebyście zobaczyli, że tutaj jest naprawdę bardzo fajnie. Tu mamy na przykład przykładową bitwę na balony. Możecie sobie kupić za jedyne 5 zł balony i strzelać. Teraz akurat nikt nie strzela, ale może złapiemy potem kogoś. Tu są te stanowiska, a teraz idziemy do strefy Big Milk. A tak wygląda strefa Big Milk z góry. Jak widzicie, jest statek. Ten basen pierwszy ma 1,35 m głębokości, a te są płyciutkie dla dzieci. Nawet jakieś tańce się teraz odbywają, no a w tle jeszcze mamy całe karuzele, ale te karuzele już widzieliście na poprzednich filmach.
No a tu już są atrakcje dla prawdziwych twardzieli i oczywiście kto jedzie? Tata małolatka. Zobaczymy, jak mu pójdzie. Trzymajcie kciuki, dzieci. <laughs> Nawet chyba tata... <laughs> Chyba nawet tatę to przerosło.
Jakie to głupie!
<laughs> Co?
Jakie to głupie!
Głupie? Przerosło, co?
Co?
Teraz Grzesiu?
No?
Jedzie! Wow! Jak wrażenia?
Gacie całe?